Siemanko.
W dzisiejszym odcinku Volkswagen T cztery.
Zapraszamy na odcinek.
Jest to Volkswagen T cztery Caravelle Syncro z silnikiem dwa cztery diesel. Bez żadnej turbiny, co by się nic nie psuło. No i co? pięć garów. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Oczywiście. Co? Silnik bardzo wydajny, siedemdziesiąt pięć koni, sto sześćdziesiąt niutonometrów. Także to idzie, idzie, no, jak szatan. Co posiada taka T cztery? W zasadzie można powiedzieć, że no nic. Ani to klimy nie ma, ani świateł przeciwmgielnych. No, jednak diesel do roboty musi nic nie mieć, tak? Jedziemy na robotę, otwieramy szybę i jest dobrze. Ale że trochę dla KOWgarage odbija, to wsadziliśmy radyjko, które jest na płyty, na U S B i na AUXa. Dorobiliśmy półeczkę na napoje, jakieś jedzonko, wiadomo. Podgrzewane dwa przednie siedzenia. Yy, pochodzą z Audi jakiegoś, chyba yy, A cztery bodajże. No i co jeszcze? Yy, światła automatyczne, ssanie, ale to ssanie to w oryginale jest. No i co? Tu jeszcze taki o, pojemniczek, podłokietnik niby. Nasz łokcia to tak się nie oprze, ale jest. Tu można jakąś wodę, jakieś dokumenty. Skrzynia jest pięciobiegowa, yy, szyby na korbkę. Głośniki pierdzą. Zaraz sprawdzimy zresztą pomiar głośności audio.
Zaraz święta i nie myślę o prezentach. Moment, przecież przed chwilą byłem w hotelu. Jest szóstego grudnia, kurde, czemu pusto w moim bucie? Kurwa, w Kętrzynie to jednak było życie. Nie mam czasu myśleć, znowu biegnę do pracy. Niby ciągle pracuję, a nadal jest.
Tu są przekaźniki, które są fejkowe, podgrzewanie szyby nawet nie wiem, czy działa. Chyba nie. No i zapalniczka dla prawdziwych palaczy.
Jak prawdziwi palacze. Siema, prawdziwi palacze, piona, piona raczej.
Sprawdzimy, ile miejsca jest z tyłu. Autko jest pięcioosobowe, bo to jest samochód do pracy, pamiętajcie, bagażnik musi być duży. Co, no miejsca dużo, tak. Yy, te siedzenia się składają bodajże, choć niepotrzebnie, bo jest krata z tyłu. No jest komfortowo, no na miejsce nie ma co narzekać, w końcu to jest bus. No i co, tutaj szybko otwierana. O, tutaj jakiś tam chwytaczek, tam popielniczka. Tu jeszcze na kubeczki. O, i kawkę można pić na trasie. Nawiewów żadnych nie ma. Światełko jedynie. No i w sumie to, to tyle. Przejdźmy do bagażnika. No i co? Tak jak mówiłem, samochód do pracy, wszystko się wozi. Jakieś maszyny, wodę, no wejdzie ogólnie wszystko. Ostatnio woziłem nawet kanapę do domu, także jest na plus. Z dodatkowego wyposażenia jeszcze hak, który się bardzo przydaje, jak ma się przyczepę. Bo jak się nie ma, to po co ci hak, nie? Sam brałem busa na biwaki i powiem wam, że jak ja się kładę, to nie muszę się zginać w żaden sposób. Mam metr osiemdziesiąt trzy wzrostu, także kładę się bez problemu, na długość się mieszczę. No, mieści się cały materac w zasadzie do takiego busa, tak? Ściana działowa, jeszcze na fotelach można spać. Spaliśmy tutaj w cztery osoby bodajże na biwaku w busie, jak nie w pięć, bo jeszcze jedna osoba z przodu, także jest naprawdę wygodnie i, i dużo miejsca. Jak już mówiłem, jest to Caravela Syncro z napędem cztery na cztery. Napęd jest stały na przód, dołączany jest tył. Dołączanie jest spowodowane dociskiem do sprzęgła, po prostu tam jest mechanizm, który dociska i łączy wał z dyfrem.
Teraz jedziemy nagrać pomiar głośności oraz przyspieszenie busa.
Oczywiście na zamkniętej drodze.
Bus ma na pace trochę rzeczy, jest załadowany.
No i razem ze sobą zabraliśmy kolegów, także mamy razem ze mną cztery osoby.
Dobra, teraz mierzymy dla Was pomiar głośności. Dawaj!
A więc przejdźmy do plusów i minusów tego auta.
Jako pierwszy plus warto powiedzieć, że jest w tym aucie naprawdę dużo miejsca. Tak jak pokazywaliśmy Wam i z tyłu, i w bagażniku można zmieścić praktycznie wszystko. Czy na grzyby, czy na ryby, wszystko spakujecie.
Auto jest bezawaryjne, przez to, że nie ma turbiny, jest słabo wyposażone, nie ma się co zepsuć po prostu. A części jakieś takie, no, eksploatacji tarczy czy coś, to można znaleźć w małych pieniądzach naprawdę.
Kolejną zaletą tego auta, konkretnie tego egzemplarza, jest właśnie napęd na cztery koła. Dzięki temu auto wjedzie i wyjedzie wszędzie, pociągnie też wszystko, bo skrzynia jest tak zestopniowana, że po prostu daje radę ciągnąć i przyczepy, i wszystko.
Tak, auto jest w wersji long i jest podwyższane, także to jeszcze podbija te wszystkie plusy, które mówiliśmy.
Warto też zwrócić uwagę, że tych samochodów powoli jest coraz mniej na drogach. Także myślę, że za dziesięć lat to naprawdę fajnie będzie zobaczyć takiego Volkswagena z napędem na cztery w takiej odjazdowej wersji na naszych drogach. Powoli staje się klasykiem, myślę, że można tak to nazwać.
Kolejnym plusem jest dobra widoczność. Ludzie mówią, że jak jest długie auto, to się źle parkuje, no w tym akurat tego nie ma. W którą szybę się nie spojrzy, wszystko widać, naprawdę każdy kąt auta można zobaczyć. No i tutaj przechodzimy do minusów i pierwszym z nich jest to, że auto jest tak długie, że nie mieści się w miejscach parkingowych. Po prostu wystaje na drugą, drugie miejsce, no to jest trochę problematyczne jednak w mieście.
No minusem też jest jednak słaby silnik. Yy, widzieliście screen z pomiaru prędkości. No potrzebuje trochę, trochę czasu, żeby się rozbujać. Yy, no i co za tym idzie, też yy, ma niski V max, bo tam powyżej chyba stu pięćdziesięciu to nie poleci, co?
No sto czterdzieści pięć max, sto czterdzieści.
No.
Co idzie za słabym silnikiem, auto jest strasznie głośne, jak się no buja, jednak wydech też w sumie jest dość głośny, tam to osiemdziesiąt cztery, jak na diesla z katalizatorem i wszystkimi tłumikami, no jest głośno, jest głośno, a w środku też buda trochę przynosi te jedno drgania.
Poza tym też stare wyposażenie, no to plastiki co niektóre już sobie trzeszczą, stękają. No wiecie, o co chodzi, nie? Kolejnym minusem jest też rdza. No te czwórki znikają w oczach, po prostu rdzewieją wszędzie, gdzie się da, czy to nadwozie, czy to podwozie. Ten akurat jest w dobrym stanie, także myślę, że to jest spoko i jeszcze lata pojeździ.
No i akurat w tym egzemplarzu głośniki są dość słabe, ewentualnie można dołożyć tubę lub skrzynię basową, to wtedy jeszcze coś da się tam usłyszeć naprawdę jakoś jakościowo, ale tak na czystych głośnikach tych co są, to nie wyrabia.
I to by było na tyle, jeśli chodzi o naszą recenzję Volkswagena T cztery w wersji long, dwa cztery diesel, cztery na cztery. Dzięki za oglądanie, do następnego. Siema.
Siemano.